Wędziliśmy już łososia na zimno, wędziliśmy łososia na gorąco, a teraz bierzemy się za pstrąga i zrobimy pstrąga na gorąco. Do pstrąga będziemy potrzebować oczywiście pstrąga. Ja już go szybciej wyczyściłem, pozbawiłem głów, żeby tak jakoś estetycznie to wszystko wyglądało. W środku, na zewnątrz wyczyściłem, przygotowałem. Do pstrąga będziemy potrzebować solanki 10%. 10% to damy, mam 1,5 litra wody tutaj w tym. To na taką solankę potrzebujemy 150 gram soli. Soli zwykłej kuchennej.
Kamiennej.
No albo kamienna, no kamienna, tak, może być kamienna, niejodowana, tak.
Niejodowanej.
Tu już mam 140. Proszę bardzo. Idealnie 150. Teraz muszę to w tej wodzie rozpuścić dokładnie. I nie musicie się obawiać, że będzie solanka za mocna, za słona.
A pstrągi lubią sól.
Pstrągi lubią sól, tak. Trzeba to po prostu dobrze rozpuścić. Sól mam rozpuszczoną, teraz wkładam ryby. Trzeba tak zrobić, żeby ryby były całe zanurzone w wodzie. Jedna w tą stronę, druga w tą stronę. Możesz przykryć talerzykiem, tak żeby trochę docisnąć. O, ja wezmę jakiś półmisek mały i docisnę. I tak przygotowane pstrągi w solance wkładam do lodówki na 10-12 godzin i widzimy się za około 10 godzin się widzimy.
Czyli za chwilę.
Czyli u Państwa to będzie za chwilę. Hej! Po 12 godzinach wyjmuję ryby z solanki i pod bieżącą wodą opłukuję. Widać już, że są inny kolor mają, ładnie się zapeklowały w solance. Teraz je opłuczę i zaraz będę wieszał na haki. Teraz ja do wędzenia używam takich haków. Te haki trzeba naprawdę ostrożnie wbijać przy kręgosłupie. Te trzy muszą wejść przy kręgosłupie, a te dwa po prostu rozchylają brzuszki przy wędzeniu, żeby się od środka ryba też dobrze uwędziła. Ale trzeba naprawdę uważać przy wbijaniu, żeby ta ostra część nie weszła w palec. I tak będzie wieszane do suszenia. I później do wędzenia też właśnie w taki sposób. Także teraz do całkowitego wysuszenia w taki sposób będę zawieszał i to będzie trwało, no nie wiem, może 2, może 3, może 5 godzin. Aż będzie po prostu skóra, będzie widać, że wszystko jest dokładnie suche jak pergamin. Widać, pstrągi się już podsuszyły, teraz jeszcze wkładam na pół godziny, do godziny maksymalnie, żeby się podgrzały w wędzarni i zaczynam proces wędzenia.
Deszcz nas złapał.
Tak, pogoda jest nieładna. Zobaczmy, jak to wygląda.
Jeszcze dużo białka tam się
No tak, ale już jeszcze pół godzinki. Teraz podniosę temperaturę
z.
z 50 na 70. Nie, jeszcze 20 minut w tej temperaturze i z 50 na 70 ostatnie 10 minut i będzie dobre. Nasze wędzenie dobiegło końca. Słuchajcie, samo wędzenie nie jest takie skomplikowane, po prostu trzeba dopilnować kilku tych rzeczy, o których mówiłem wcześniej, może teraz podsumuję. Solanka solanką 10%, 10 godzin trzymałem w tej solance i później właśnie to, co później, czyli osuszanie. Ryby wisiały około 8 godzin, tak. W domu, w warunkach domowych suszyły się w ciepłym miejscu. Później ponad godzinę jeszcze wisiały w wędzarni w temperaturze 50 stopni i samo wędzenie już to po prostu jak ryba jest dokładnie sucha, bo jest ważne, żeby była dokładnie sucha, w temperaturze najpierw 50 stopni około 90 minut i ostatnie 20 minut w temperaturze 70 stopni i voilà, mamy. Teraz posmakujmy.
Ładny, soczysty.
Naprawdę świetnie pachnie, kolor też, skóra ładnie odchodzi. Zobaczcie, ładnie przewędzony. Tutaj ość zabieram. I teraz naprawdę dobry.
Odpowiednio słony.
Odpowiednio, wystarczająco. Solanka 10% i tak, jest odpowiednio.
Czyli jest odpowiednio.
I ten czas, w którym to leżało. Przepraszam, ale ja na dzisiaj już z naszej strony to będzie wszystko.
No i już ci język do tyłka leci, już oczywiście.
Serdecznie dziękuję. Tak, serdecznie dziękuję za oglądanie. Muszę się śpieszyć, bo mi zaraz to zabiorą. Także dzięki za oglądanie. Daj lajka, jak Ci się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku.